trzynaście sekund.
Dobra. Dałem radę. Wszystko chyba zrobiłem, co? Bo zmieniłem tak na szybkiego. <clears throat> Na pewno o czymś zapomniałem.
Nie wiem, wyjdzie w praniu. Wyjdzie w praniu. Ja muszę zobaczyć ten miotacz cząstek, ten co miga.
Ty, a ja sobie pistolet zostawiłem. Wiedziałem, że coś. Dobra.
Tryb pustoszyciela włączony.
Dobra.
Rakiety jastrząb włączone.
Mm, nie bardzo to czuję, ci powiem.
Wow!
Jak długo kamuflaż taktyczny działa? Krótko. Myślałem, że jakoś kozacko.
To tylko do pierwszego strzału, bo on wychodząc masz, wiesz, to właśnie dla snajperów jest, bo biorą pancerz, kamuflaż, walą ze, ze snajperki, to jeszcze do obrażeń sobie.
Ej, no miało to namierzyć jakoś superancko. Bez sensu. A po co ja sobie ten pistolecik zostawiłem? O kurde! Jaki szybko strzał. Możesz nie pulsa pulsować, pulsacować.
No, ale też nie mogę biegać wtedy przynajmniej.
Dobra. Dokonałem zabójstwa. Nie, no zmarnowałem to. Oni chcą go zjeść. <laughs> Ale tam siekę zrobiliśmy fajną. Super sieka. Co za typek, jak skakał.
Mhm.
Idzie dobrze.
Wow!
Coś stało?
Nie zdążyłem kolesia z... wręcz sieknąć i moja rakieta go ciukła.
<laughs> Puściłeś rakietę, jak miałeś kolesia blisko siebie?
Ona automatycznie strzela. Co ileś tam.
Dobra, chodź, targeta mamy. Moja super Asari biegnie. Jest niezniszczalna. Nie uciekaj! O, ale mam pole takie wkurzające. Dobra, oczy oczyśćmy tu teren.
<laughs> Dobra, w łepek dostał. Gdzie jest nasz target?
Już nie ma.
O! <laughs> Kurde, muszę się wracać, ale jazda.
Ja też.
Ale bez sensu, to nie działa przez te kurde druty. Czekaj, nasz leży, biegnę, biegnę.
Mhm, mhm.
Ale go zdeptał.
Co on tak pada?
Może się uczy dopiero. Możesz nie prądkować we mnie. Gdzie są hostajse?
Brutal.
Gdzie? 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 Aż usłyszałem swój głos. Wiesz gdzie, nie? W słuchaweczkach. Ja go z tylca zajdę. Brutala. Będę brutal. O, to cześć. O, szarże robi. Szarże robi. Szarże robi. A ty, poczekaj, ja mam takie...
No długo.
A ja mam takie fiu. Dobra. Bydlak nie żyje. I to do tego Jinxa całego. Ej, no chciałem ci puknąć.
Już ty mi lepiej nie pykaj.
A, brutal jest! Ja go nie widziałem. Jaki on jest głupi.
Idę, idę, idę.
Dobra, padło bydle. Dobra, mamy. Ła, kurde, aż monitor żem trącił. Taki jestem brutal. O! A ty du- dużym nie grasz, tylko małym teraz, tak?
Jest. Trochę mniejszym.
<laughs> Dobra, dobra.
O cholerka. Cholerka, uciekam. Ale mi glebnęła! Ale nie trafiłem, mam streeta. Posypała się dziewczyna, co? O kurde, ale ja mam strzały niecelne. <clears throat> Oż ty!
Zaraz wracam.
I pięknie. O cholerka.
Dobra, jestem.
A to ty jesteś! Prawie cię zastrzeliłem, chłopie. Hasła nie podałeś.
Okoń.
Oj, walimy, walimy, walimy z wszystkiego, co mamy.
Nie?
No, byśmy jej nie załatwili. O cholerka. O ja, gruba świnia przyszła. Gdzie jest to bydle?
Amunicji nie chcę przeładować.
Dobra. To był przypadek, że zabiłem. O kurde, o kurde, drugie idzie, drugie idzie bydle. <clears throat> O cholera.
Dobra, bawimy się dalej.
Pustoszyciela muszę zlikwidować, bo jest źle. Dobra, podejdę go bliżej, mam plan. On wyszedł. Olejmy te małe robaki. Ha! Poszło łatwo z nimi, nie?
W miarę.
<laughs> No najgorzej to jest właśnie przesunięcie tego. Jak to się mówi? Tych danych? Co to jest? To jakaś sonda, nie? <clears throat> Lale słyszę. A czemu ona idzie do ciebie? Ole mi, ole mi coś wywaliło.
Jeszcze jedna.
Kurde, pustoszyciela mam na głowie. Dobra, padło bydle. Ła. Gdzie ona jest?
Tutaj środek.
O cholerka. Za blisko, za blisko. Byle na odległość ręki nie podejść. Pustoszyciel gdzieś. O kurde, naprawdę, ale nas zmył. Z powierzchni ziemi, muszę przyznać. <clears throat> Dziękuję. A gdzie on jest? Aha, on tam jest. Dobra. Ojejku. To było grubo. Ojej. Nie wiem skąd. Naprawdę nie wiem skąd.
Nie wiem.
A, tu! Łajdak.
Ten miotacz cząstek mi się jednak nie podoba.
Ale on tak sieje ci powiem, nie wygląda, żeby on był precyzyjny.
Claymore lepszy.
Eee, pustoszyciela trzeba kilnąć, widzę jego paski. Idę go szukać.
Ja mam brutala tej.
O cholerka, przysz... dobra, znalazłem, przyszedł do mnie. Czekaj, tylko w brzuch mu strzelę, żeby mu te worki rozwalić. Z tyłu, z tyłu. Giń, besty, jo.
E. Dobra. Czyli druga strona teraz, nie? Jak tam oczyściliśmy? Słyszę bydle.
Chyba.
O nie! Dobra, pustoszyciel. Uważajmy. Ale fuks. Ale fuks, ale fuks. Gruby. Ruszy. Dostał w odbyt kulką! Analną!
Co?
<clears throat> Masakra jakaś. O nie, dobrze poszło.
No.
Kto puszcza sondy?
Znowu cię słabo słyszę, wiesz?
No ale to nie moja wina przecież, nie?
No wiem, wiem, coś pierniczy.
O cholerka! Gdzie tu jest ten pustoszyciel?
Na wprost mnie.
A nie, bo on prawie mnie uszkodził, łajdak. A dobra, widzę.
Na, nawet dwa.
Worki, worki najpierw mu uszkodź. No przeładuj to, babo! Jak ona jest wolna. No!
Banshee.
Nie, nie, ale podstawa pustoszyciel. Banshee to już pikuś. Ale się drze, głupia. Pustoszyciel jest. Nie jest załatwiony. Dobra.
Padłem.
O cholerka. <laughs>
Ty też padłeś. A, koło mnie tak, jo?
Nie, ale nie przewidziałem, wiesz co? Miałem plan. O cholerka. Nie no.
O ja jego.
Dwa razy strzeliłem, jeszcze padłem.
O kurde, padłem. Ale kogoś podniosłem. <laughs>
Co tu się dzieje?
Olej, czekaj. No ale ty głupia... Głupia ta Asari jest, jak bucior. <laughs> Dobra.
No.
Wow, to było coś. To były przeżycia. Ale ja słyszę kogoś, a jeszcze... O kurde, a ja nie...
Eskorta.
Idzie do mnie baba. Ma tarczę.
To strzelaj.
O kurde. Shield's gone mam. Ona chce mnie zjeść. No jak mogłaś... Oż ty. Dobra, uciekłem. No jeszcze gruby przyszedł. Jaki on jest głupi. Teraz. O. Ojoj. Oż ty, jaka ty jesteś dobra. Dobra. Bleh. Teraz gruby. Grubych.
Banshee. Nawet dwie.
Jednego, jedną ja rozwaliłem. No nie mów mi, że dwie jeszcze są. Ale mi paluchy bolą od uników. O kurde. Kto padł? Kto padł? Kurde. Nie! Umrę, wiedziałem. Ale się wpakowałem beznadziejnie. O nie! Ja pierdoczę, spieprzaj, babo, no.
I co ty, co ty tam robisz?
Próbuję przeżyć. A, udało się. O tu kurde, już wiem czemu. O nie! Kopałem się. Uciekam.
Nie! Zginę! Wiedziałem. No nie, jeszcze gruby przyszedł. Nie, no już po mnie, już po mnie, już po mnie, już po mnie. Ile mogę, to zrobię. O kurde, przeżyłem. Ale nie, to ktoś mi pomógł, zasłużenie. Ale fuks. Ale mi piznął. Masakra. Masakra. A było tak fajnie.
No. <clears throat>
Aż za nie mówiłem, stary. Próbowałem tak przeżyć. Nie, to trzeba w grupie chodzić, nie ma co kozaczyć. Mam kamuflaż, ja go nie używam, może niepotrzebnie. Znaczy potrzebnie, niepotrzebnie, nie wiem. Ale ci życie uratowałem. O kurde! Baba!
Mhm.
<clears throat> O kurde, gruby przyszedł. <laughs> Ale rzeź.
Moja Banshee padła.
Minuta. Ale tu szybko poszło. Synku, zaraz skończę. Zaraz przyjdę, kochanie. Ej, obroniłem się jakoś przed jej strzałem głupi. A to... O ja jego, co tu się dzieje na koniec? trzynaście sekund. Ale masakra. Dobrze, że mamy tego małego. Jak, jak te małe się kulki nazywały?
Hmm? Co?
Te małe jak się kulki nazywały, ten co biegały. Wolusowie, nie? On dawał Shieldsa.
Nie. Ja.
Masakra.
Jak, jak poszło? Nijak. Uuu.
Zacnie. Zacnie.
Dostałem awans.
Mhm. siedemdziesięciu pięciu nie, nie zabiłeś?
Nie.
Słabo.
E, o kurde. Moce mogę sobie polepszyć.
Dobra, i sklep. Wiesz co, ja na dzisiaj będę kończył.
Ja też, bo już mnie rodzinka woła. No ale do sklepu jeszcze wejdę.
Ty, a nie dodało mi kasy.
Jak to nie dodało ci kasy?
Ty, zabrało... Nie dodało. Miałem ponad stówę, wszedłem w sklep i mam siedemdziesiąt trzy.
Oszukali cię?
Jo, nie dodało mi. A przez chwilę miałem, ale jaja.